Dzisiaj przyjechały tutaj dwie klacze. Klacz mama i klacz źrebak.
Darku, ciszej, wiesz, bo nie słychać dobrze głosu.
Przepraszam za bardzo. Jedna z nich ma 3,5 miesiąca. Jest dla mnie źrebakiem szczególnym, szczególnym nie dlatego, żeby posiadała jakieś wyjątkowe umiejętności, ale szczególnym dlatego, że pochodzi z wyjątkowej hodowli. Z hodowli ze stada ogierów Książ. Jest to hodowla koni rasy śląskiej z ponad 60-letnią tradycją. I wspaniałej
Na pokazie slajdów zobaczycie pracę dla stadniny w Książu, która nas zatrudniła, która tam pracuje z imprintingiem właśnie. I stąd macie konie z Książa.
Tak było w zeszłym tygodniu, weszliśmy na 10-15 minut na halę, żeby po raz pierwszy w życiu była po prostu w takim pomieszczeniu. Więc jest to, co będę prezentować, jest to tak naprawdę trening.
Przypominam Państwu, że metodę imprintingu doktora Roberta Millera wprowadziliśmy po konferencji w Polsce, kiedy dr Robert Miller wykładał techniki imprintingowe i opowiadał o behawiorze zwierząt na pierwszy raz myśląc o koniu i na konferencji zrobionej z Uniwersytetem Wrocławskim. A więc pierwsze imprintingowane konie.
Źrebak to zupełnie akceptuje. Można mu to przeciągać w miejscu, gdzie w przyszłości będzie popręg.
Oglądaliście techniki
Nie szkoda.
Nie zna tego.
Ale dobrze, dobrze.
Ale zwróćcie uwagę, ruszył w stronę klaczy, a pozostał przy wice. Patrzcie na zachowanie klaczy i na zachowanie źrebaka. Czy źrebak ciągnie do klaczy? Czy akceptuje, jest ufny? Trust to the human, even if there is a pole very close. To jest to, co przynosi technika imprintingowa. On postrzega człowieka jako część.
No, misiu, nie po parasolu. Hej! No dobrze, chodź. Ja wiem, miałeś sam wyjść.
To są dzieci, ale pamiętajcie też, że okres krytyczny u nich nauki to jest tak, jakbyście patrzyli na sześciolatka człowieka. Dla niego to jest właśnie moment się uczy, kiedy on
Tak, to wszystko
będzie wszystkiego dotykał pyskiem. Każda nowa rzecz w obecności człowieka jest czymś ciekawym, a nie
zostawiamy. Tu. Ja wiem, ale teraz pójdziemy, chodź.
Patrzcie na zachowanie tego zwierzęcia i porównajcie ze źrebakami, które znacie z innych hodowli, które nie są imprintingowane.
Pięknie, jeden raz.
Tak naprawdę to zwierzę akceptuje Wikę jak część stada, czyli ciocię w stadzie rzeczy.
Strasznie choreograficzne.
Mają to w łbach. Jest tylko kwestia, czy wiecie i rozumiecie, jak po to pójść. Same techniki imprintingowe, zobaczcie tutaj na zdjęcia Wiki, a nie są łatwe, ponieważ wchodzimy bardzo głęboko w mechanizm natury.
Tak.
A wchodzimy w system uczenia, który te zwierzęta, jak wszystkie zwierzęta ofiary, mają podarowane przez matkę naturę tylko w ciągu kilkunastu.
Pięknie.
Nie wiem, ilu z was było.
Typowo pociągowe. Jakie znaczenie ma dla nich zabawa w tak wczesnym wieku i uczenie zakładania hula hop? Każdy wie. Zobaczcie, jak są pogodne przy tym. On współpracuje, się bawi. Tu jeden niech się właśnie pomagacie temu zwierzęciu być lepszym koniem kiedyś. Może będzie na arenach światowych. A może będzie to koń juczny.
To odnośnie tych oklasków, to my żeśmy tylko takie robili.
Popatrzcie na jego pysk. Na reakcję na energię. Właśnie obserwujecie elementy nauki, których niekoniecznie on przechodził. Early learning, wczesne uczenie. Moment, kiedy te zwierzęta są najlepiej dopasowane do uczenia. Jeżeli będzie to koń startujący w zaprzęgach, a więc podogonie, a za 2 lata.
Założenie sondy do żołądkowej może uratować życie takiemu maluchowi. A tutaj mamy gwarancję tego, że on przyjmie tą sondę ze spokojem. Nie ma szarpania, nie ma problemu. Musimy pozwalać im na to, żeby się bawiły poprzez naukę. Uczyły poprzez zabawę. Tak więc ostatni element to jest Fredzio, prawda? To jest Fredzio.
Wika, właśnie masz jedną przeszkodę popsutą.
Nie szkodzi. Fredziu. Bez głowy, przepraszam. Fredziu swojej waży jest wypchany słomą. Fredziu generalnie jeździ na źrebakach.
Głowę stracił od kopnięcia. Po prostu dostał zawrotu głowy z powodu tego, co ma robić.
Fredziu wypił chyba wczoraj.
Richard, how do you think about this first settling?
Hello!
Richard chce porzucić tego konia najlepszego.
Ej, ej, ej.
Iha!
Dobrze.
No, wiemy, że to nie do końca.
Klaska zupełnie element podstawowy tego szkolenia, kiedy kopyta są przygotowane, nogi są przygotowane do tego, kiedy przyjdzie kowal, nie kopnie. Aha, jeszcze jeden element.
Chciałbym, żebyście patrząc na te zabawy tutaj, patrzyli z punktu widzenia.
Brzuchu owite. Założenie ochotników w boksie wiąże się z otrzymaniem kopniaka, a tutaj to małe jest przygotowane do tego i ze spokojem będzie stało.
A więc jeżeli temu zwierzęciu kiedykolwiek coś się stanie w życiu, a ono zaczęło ufać, bo powiedzieliśmy, my nie jesteśmy twoim stadem, nie jesteśmy twoją mamą i tatą, jesteśmy tylko wujkiem ze stada, a twoi przyjaciele to są konie. I udało się przeprogramować to zwierzę, które teraz żyje w stadzie.
Dobrze. Tak, i zostań, tak, i kładź się. Super, tak. Super.
Oklaski. Gosia, na
A Patryk, jak tam poszedł?
Popatrzcie na ten filmik.